Witaj. Nazywam się Beata Kilian i zapraszam Cię dzisiaj na trzeci odcinek mojej serii Kwadrans refleksji nad związkami. Dzisiejszy temat przyszedł mi do głowy podczas rozmowy z koleżanką. Od jakiegoś czasu jest ona nieszczęśliwa w swoim związku i co ciekawe, jej partner również. Zarzucił jej w dodatku, że on jest nieszczęśliwy od dawna, a ona dopiero teraz. Byłoby to nawet zabawne, gdyby nie było takie dla nich bolesne. Ich związek ewoluował przez lata, zmieniał się, bo przechodził kolejne etapy. Ale oni oboje byli tak zajęci dawaniem rady, że nie zauważyli tych zmian. Krach nastąpił dopiero w momencie, gdy jedno z nich zachorowało, a drugie straciło pracę. Wtedy oboje zauważyli, że są w zupełnie innym miejscu niż myśleli. Teraz trudno jest im się dogadać, zrozumieć wzajemnie, bo tak wiele pretensji i krzywd jest między nimi i oczywiście wzajemnie obwiniają się o to. Czy chcieli takiego związku? Nie. A jak to się stało, że w obecnym kształcie ich związek prawie nie istnieje? Do mnie jako terapeuty zgłaszają się zazwyczaj pary, które są już w poważnych kryzysach. Najczęściej jedna osoba przyprowadza drugą. Obie strony pełne są pretensji i wzajemnych żalów, które niewypowiedziane narosły przez miesiące czy lata. Jak temu zaradzić w momencie, gdy łódź tonie, a marynarze zajmują się jedynie wylewaniem wody na zewnątrz? Nie odpowiem na to pytanie, bo to zależy od naprawdę wielu czynników. A jeśli przyjdzie się na terapię zbyt późno, może ona pomóc jedynie w tym, by w miarę łagodnie się rozstać. Ale póki związek w miarę dobrze działa, warto przyjrzeć się, czy jest coś, co można w nim poprawić. Zanim dojdzie do głębszego kryzysu, warto pokusić się o analizę jego słabych i mocnych stron. Dzisiaj chciałabym poddać refleksji jedną kwestię, która często wpływa dość mocno na wiele par. Przekonanie, czy związek partnerski, małżeński to sposób na szczęście. To jest dzisiejszy temat. Dlaczego jest to fałszywe przekonanie, przedstawię dalej. Dzisiaj więcej się skupię na kobietach, bo temat ten chyba bardziej ich, nas dotyczy. Praktycznie od momentu dojrzewania staramy się stworzyć z kimś związek, zakochać się. Szukamy sobie partnera, partnerki. Jedni tych prób mają w swoim życiu wiele, inni łatwiej się zrażają i dlatego mało próbują. Czy związek to na pewno gwarant szczęścia w życiu? Dla wielu osób tak, bo takie mają przekonanie. Trzeba znaleźć partnera, partnerkę do życia i założyć rodzinę, żeby poczuć spełnienie. Ten plan zakłada, że jedynym sposobem na bycie szczęśliwym jest rodzina. Niestety najczęściej to przekonanie mają kobiety.
To dlaczego związki, rodziny się rozpadają, albo ludzie tkwią w nich latami nieszczęśliwi? Skoro to miał być ten świetny sposób na spełnienie, być może jedyny? Te przekonania, o którym tu mówię, bierze się z głębokiej przeszłości, kiedy kobiety nie miały żadnej alternatywy i albo wyszły za mąż i zyskiwały jakiś status, albo pozostawały w domu rodzinnym i traktowało się je jako towar wybrakowany. Jedynym zadaniem, jakie wtedy miały, to urodzenie i wychowanie potomstwa. Uważasz, że czasy się zmieniły na tyle, że teraz już nas to nie dotyczy? A co myślisz o kobiecie, której związek się właśnie rozpadł? Albo o takiej, która nie ma dzieci? A jak się czujesz, jak jesteś taką kobietą? Jak reaguje na ciebie otoczenie? Jak zachowują się twoje związane z kimś koleżanki? Czy nie jesteś nagle persona non grata, zagrożenie dla ich związku? Czy nie jesteś powoli odsuwana? Czy ludzie, wydawałoby się życzliwi ci, nie pytają wciąż, kiedy się wreszcie ustatkujesz albo kiedy będziesz mieć dzieci? Czy ktoś z tych życzliwych pyta cię kiedykolwiek, co cię uszczęśliwia, jakie masz marzenia, co chcesz jeszcze zrealizować w swoim życiu? Czy to są interesujące społeczeństwo tematy dotyczące ciebie, kobiety? Zdziwiłabym się, gdybyś odpowiedziała tak. Ale nawet gdyby tak było, byłabyś w mniejszości. Rozpad związku to ogromna zmiana dla każdego, niezależnie od płci. Traci się nie tylko partnera, co czasami właściwie jest zyskiem, ale przede wszystkim pewien status społeczny, wspólnych znajomych, wspólny świat. To bardzo trudne przeżycie. Jeśli byłaś, byłeś na tyle zapobiegliwy, zapobiegliwa, że nie zrezygnowałaś, nie zrezygnowałeś ze swojego odrębnego świata, będąc w związku, to wygrałaś, wygrałeś. Masz świat, który cię nie odrzuci, który nadal jest twój. Czy możesz się czuć szczęśliwa, szczęśliwy? Ta sytuacja dopiero pokazuje, na czym opierasz swoje szczęście. Jeżeli masz takie doświadczenie, to zatrzymaj się teraz na nim. Jeżeli nie masz, to wyobraź sobie, co by się stało, gdyby twój związek się teraz rozpadł. Napisz, nagraj, co by się zmieniło w twoim życiu. Lub bazując na doświadczeniu, napisz, nagraj, co się rzeczywiście zmieniło w twoim życiu po rozstaniu z partnerem. Weź pod uwagę pracę, rodzinę, znajomych, spędzanie czasu wolnego, zdrowie, samopoczucie fizyczne, psychiczne, otoczenie społeczne, sprawy materialne. Zatrzymaj to nagranie i zapisz wszystko, co przyjdzie ci do głowy. To naprawdę ważne. Jeśli doświadczyłaś, doświadczyłeś rozpadu związku, to wiesz, że trudny czas mija i z perspektywy sprawy wyglądają lepiej.
Czy dziś, patrząc na te trudne chwile, masz poczucie, że czegoś cię to nauczyło? Że coś zyskałaś mimo wszystko? Jeśli masz za sobą czas, w którym żyłaś, żyłeś samodzielnie, czyli nie byłaś, nie byłeś w związku, to nazwij to, co według ciebie było zyskiem takiego sposobu życia. Tych plusów jest naprawdę dużo. Spróbuj je sobie uzmysłowić. To da ci wiele. A teraz popatrz na związek jako na coś, co utrudnia ci realizowanie tych zysków, które ma, miałbyś, miałabyś z życia samodzielnego. Związek to ograniczenie wolności. Związek wymusza kompromisy, bo ciągle musisz uwzględniać drugą osobę. Związek to częste konflikty, które trzeba wciąż rozwiązywać. Nie możesz zrobić jak chcesz, bo partner może chcieć czegoś innego. Czy to nie frustrujące? To może lepiej, szczęśliwiej być samemu. I tak, i nie. Ja proponuję trochę inne spojrzenie. Zarówno bycie w związku, jak i bycie singlem ma swoje plusy i minusy. Najważniejsza jest jednak umiejętność dbania o siebie, umiejętność opiekowania się sobą. Można być nieszczęśliwym singlem lub szczęśliwym partnerem, ale równie dobrze można świetnie żyć będąc wolnym, a tkwić nieszczęśliwym w długoletnim związku. Szczęście nie zależy od stanu cywilnego, a od naszego podejścia do życia. Czas wreszcie zmienić te przestarzałe przekonania naszych zniewolonych przodkiń. Dziś możesz żyć jak chcesz, nawet jak społeczeństwo nadal wyznacza ci jakąś rolę. Możesz zadbać o to, by być szczęśliwa, niezależnie czy jesteś w związku partnerskim, czy nie. Bo przecież nie żyjesz na pustyni i jesteś w jakichś związkach, tworzysz je. Masz swój świat, który budujesz każdego dnia. Proponuję, żebyś zadała, zadał sobie następujące pytania. Czy potrafisz dbać o siebie w swoim świecie? Czy jesteś świadoma, świadomy tego, co przeżywasz? Czy umiesz określić, jakie masz potrzeby i wiesz, jak je zrealizować? A w końcu, czy umiesz swobodnie o sobie rozmawiać, komunikować to, czego potrzebujesz, bez niepotrzebnej powściągliwości, ale i bez nadmiernego nacisku? Zastanów się, co ułatwia, a co utrudnia ci wyrażanie siebie w kontaktach z innymi. Rozważ oddzielnie osoby bliskie, rodziców, rodzeństwo, partnera, dzieci oraz osoby dalsze czy zupełnie ci obce.
Jeśli potrzebujesz pomocy w tym, aby lepiej poznać siebie albo lepiej komunikować swoje potrzeby, nie wstydź się i nie powstrzymuj. Skorzystaj z pomocy, jaką oferują różne formy rozwoju w obecnym świecie. Zapraszam Cię też oczywiście do moich warsztatów. Więcej informacji znajdziesz na stronie w w w kropka cyfra trzy wymiary kropka com. I na koniec będzie to mała odezwa do kobiet. Jesteśmy kobietami, których przodkinie żyły w dużo trudniejszych czasach niż my. Nie miały tyle wolności. Dopiero dochodziło do nich, że chciałyby czegoś więcej i że muszą o to zawalczyć. Nie miały innych szans niż małżeństwo. Małżeństwo było dla nich nobilitacją społeczną i wyznaczało pewną rolę. Nie mogły być samodzielnymi matkami, bo dzieci należały do mężczyzny, tak samo jak majątek. Dziś nadal związek, chociaż nie musi to już być związek małżeński, pełni ważną rolę. Kobiety, które nie są w związkach, często czują się gorsze, wybrakowane. Mogą temu zaprzeczać i gloryfikować bycie singlem, ale to często nieprawda. Ani bycie w związku, ani bycie singlem nikogo nie uszczęśliwia, jeżeli nie ma on przekonań, które go w tym utwierdzają. Możesz być szczęśliwa, jakąkolwiek wybierzesz drogę i masz prawo tęsknić, potrzebować tego, czego obecnie nie masz. Kochać i doświadczać miłości to jest coś niesamowicie przyjemnego, coś, czego chce każdy. Jeżeli tego nie masz, będziesz do tego tęsknić. Jeżeli coś w twoim związku się popsuło i ta miłość gdzieś zniknęła, albo jakoś tak jest jej coraz mniej, to znaczy, że trzeba się zatrzymać i popatrzeć, co się zmieniło i co nie działa. Każdy związek nam coś daje. Nie jest tylko od zaspokajania naszych potrzeb, ale jest też solidną dawką rozwoju. Można się z niego i w nim wiele nauczyć. Związek to nie jest jedynie słuszny sposób i w dodatku gwarant szczęścia. Związek jest jak roślinka, którą opiekują się wspólnie obie osoby. Nie znając tej roślinki, tylko mając od niej oczekiwania, nie możemy liczyć, że będzie pięknie rosła i cieszyła nas swoimi plonami. W następnym odcinku zaproponuję Ci ćwiczenie, byś lepiej poznała tą roślinkę, czyli swój obecny związek. A jeśli jesteś singielką, singlem, będziesz mogła, mógł zastanowić się, jak to u Ciebie do tej pory wyglądało. Do usłyszenia, mam nadzieję, w przyszły poniedziałek.